Umiłowana córko, przychodzę z wysoka, aby mówić do twojego serca i otworzyć twoje duchowe oczy. Istnieje uczucie ukryte, które pulsuje w tobie, lecz odwaga jeszcze nie nadeszła, aby je w pełni uwolnić. Nie myśl, że jesteś słaba, bo czujesz lęk, gdyż lęk często jedynie ujawnia wartość skarbu, który skrywa się w twoim wnętrzu. Dziś niebo pragnie wyszeptać ci do ucha, że nic nie zdoła zatrzymać tego, co już zostało dla ciebie zapisane. Widzę twoją duszę jak tajemniczy ogród, w którym piękne kwiaty czekają na właściwą porę, by zakwitnąć. Nawet gdy wydaje ci się, że stoisz w miejscu, życie w tobie wciąż rośnie cicho, lecz pełne celu. Ten czas oczekiwania nie jest pustką, ale boskim przygotowaniem, aby gdy odwaga wreszcie zakwitnie, twoje oddanie było pełne i bez zastrzeżeń. Nie lękaj się ciszy, która otacza twoją drogę, bo w ciszy głos Stwórcy rozbrzmiewa najczyściej. Często szukasz odpowiedzi w zewnętrznych hałasach, lecz to w twoim sercu niebo zasadziło klucz. Nie zostałaś zapomniana, córko, jesteś obserwowana z czułością, jak rzadki klejnot, który jest szlifowany. Wiem, że twoje oczy nieraz napełniły się łzami, gdy czułaś, że coś tak silnego w tobie wciąż nie objawia się na zewnątrz. Lecz pamiętaj, nawet rzeka potrzebuje czasu, by odnaleźć swój bieg, tak samo jest z twoimi emocjami i marzeniami. Coś świętego porusza się w twoim wnętrzu, czekając tylko na chwilę objawienia. Nie myl zwłoki z nieobecnością. Czas Boga nie jest czasem ludzi, a ty przeżywasz proces, który tylko On w pełni rozumie. W czasie oczekiwania twoja wiara jest wystawiana na próbę, a twoja ufność się umacnia. Nie jesteś mała, bo czekasz, jesteś wielka, bo trwasz. Umiłowana córko, istnieje w tobie siła, której jeszcze w pełni nie odkryłaś. To jak ogień ukryty pod popiołem, który wkrótce zapłonie na nowo z wielką mocą. Gdy ten ogień się rozżarzy, twoja odwaga wzniesie się jak płomień, którego nic nie zdoła zgasić. Powiadam ci, jest coś, co musi zostać objawione poprzez twoje życie. To nie tylko ludzkie uczucia, lecz niebiańska misja, którą nosisz. Każda emocja, którą skrywasz, jest częścią historii zapisanej w gwiazdach, historii mówiącej o miłości, odnowie i nowych początkach. Czuję ciężar twoich wątpliwości, jak kamienie próbujące zatrzymać twoje kroki. Ale widzę także niewidzialne skrzydła rosnące na twoich plecach, gotowe unieść cię, gdy zdecydujesz się puścić to, co cię więzi. Nie zostałaś stworzona, by żyć w niewoli, lecz by latać w wolności. Nie lekceważ znaków, które niebo ci posyła. Powtarzające się sny, słowa rozbrzmiewające wciąż na nowo, a nawet niespodziewane spotkania to nie są przypadki. Stwórca otwiera przed tobą drogi, choć jeszcze nie widzisz ich w pełni. Wiem, że twoje serce pyta, kiedy nadejdzie właściwy moment.
A ja ci mówię, właściwa chwila nie zostanie ogłoszona trąbami, lecz narodzi się w tobie jako cicha i niezachwiana pewność. Zaufaj, bo twój duch rozpozna godzinę odwagi. Widzę, że nosisz w sobie stare rany, blizny, które wciąż próbują przemawiać głośniej niż twoja nadzieja. Ale niebo ogłasza, nie jesteś definiowana przez swoje bóle, lecz przez cel, który one pomogły w tobie ukształtować. Każda łza została zebrana, żadna nie zginęła. Córko, uwierz, miłość, której oczekujesz, nie jest iluzją. Ona już istnieje, choć jeszcze nie objawiła się w pełni. Zostałaś stworzona, by kochać i być kochaną w sposób pełny, a czas prawdy nadchodzi. To, co wydawało się dalekie, zostaje ci przybliżone. Nie pozwól, by strach stał się twoim doradcą. Strach paraliżuje, ale wiara wyzwala. I dziś niebo tchnie w ciebie nową wiarę, świeżą jak poranny wiatr, zdolną ponieść cię poza granice, które uważałaś za ostateczne. Masz ukryte dary, których jeszcze nie odważyłaś się ujawnić. Świat czeka na twój głos, twój blask, twój niepowtarzalny dotyk. Gdy pozwolisz uwolnić to, co ukryte, odkryjesz, że wiele istnień zostanie dotkniętych przez twoją odwagę. Pamiętaj, że każdy krok, nawet ten najbardziej nieśmiały, jest widziany i świętowany w niebie. Nie ma małego ruchu, jeśli czynisz go w wierze. Nawet twoje westchnienia są słyszane jak modlitwa. Mówię ci, oczekiwanie nie jest stratą, lecz przygotowaniem. Wszystko, co dziś wydaje się odległe, wkrótce zostanie postawione przed tobą jako odpowiedź. To, co przygotowuje niebo, nigdy nie przychodzi w połowie, lecz zawsze w pełni. Nie porównuj swojej drogi z drogą innych kobiet, bo twoja podróż jest wyjątkowa. To, co skrywasz w sobie, jest szczególne i potrzebuje właściwego czasu, aby zakwitnąć. Zaufaj procesowi, który cię kształtuje. Pozwól, by miłość własna była pierwszym ziarnem podlanym w twoim sercu. Bo gdy pokochasz siebie prawdziwie, twoja odwaga się rozmnoży, a skrywane uczucie znajdzie przestrzeń, by rozkwitnąć bez lęku. Widzę przyszłość przed tobą, jasną jak świt po ciemnej nocy. Cienie, które dziś próbują cię przestraszyć, nie będą miały mocy, gdy objawi się w tobie światło przeznaczenia. Jesteś przygotowywana na coś większego, niż sobie wyobrażasz. I kończę to przesłanie mówiąc, córko, twoja godzina się zbliża. Nie martw się, jak to będzie, po prostu otwórz swoje serce i pozwól, aby odwaga przyszła we właściwym czasie. To, co ukryte w tobie, zostanie objawione jako boski dar dla twojego życia i dla tych, którzy cię otaczają.
Umiłowana córko, gdy zastanawiasz się nad tym, co skrywa twoje serce, niebo już widzi pełny obraz twojego przeznaczenia. To, co dziś wydaje się tylko strzeżoną tajemnicą, jest w rzeczywistości ziarnem czegoś wielkiego, co przemieni twoje życie. Istnieje niewidzialna siła poruszająca każdym szczegółem, ustawiająca ludzi, okoliczności, a nawet myśli na twoją korzyść. Wiele razy pytasz samą siebie, czy jesteś przygotowana na to, co nadejdzie. A ja ci mówię, nikt nie czuje się całkowicie gotowy, zanim nie przeżyje tego, co niezwykłe. Przygotowanie dokonuje się w drodze, krok po kroku, kiedy odważysz się wierzyć nawet bez dowodu. Wtedy twoja odwaga zacznie rodzić się w ciszy. Bywają chwile, gdy sama jesteś zdumiona intensywnością tego, co czujesz, lecz zaraz próbujesz to ukryć z obawy, że nie zostaniesz zrozumiana. Nie dostrzegasz, że to uczucie ma znacznie większy cel, niż sobie wyobrażasz, i niesie odpowiedzi, które czas objawi. Córko, twoje oczy błyszczą, gdy myślisz o tym, czego jeszcze nie umiesz wyrazić. Ten blask nie jest tylko ludzką emocją, to odbicie tego, co niebo już w tobie złożyło. To jak płomień, który uparcie pozostaje zapalony, nawet gdy wiatr mocno wieje przeciwko tobie. Prawda jest taka, że istnieje ktoś, kto również odczuwa poruszenie tej samej tajemnicy. Nie jesteś sama w tej drodze, choć tak to wygląda. Istnieje niewidzialne połączenie, utkane z duchowych nici, które zbliżają serca, nawet jeśli dzieli je odległość. I to połączenie wkrótce zostanie odsłonięte. Nie lekceważ drobnych znaków, które ostatnio otrzymujesz. Niespodziewane słowo, głębsze spojrzenie, a nawet nagłe wspomnienie to sposoby, jakimi niebo przygotowuje cię na rozwinięcie tego, co ma nadejść. Nic nie dzieje się przypadkiem. Jest tajemnica, której jeszcze nie potrafiłaś ujawnić nawet samej sobie. Ona mieszka w twoich najgłębszych emocjach i budzi się w ciszy nocy. To właśnie w tej intymnej przestrzeni niebo działa w tobie, kształtując twoją wrażliwość, abyś mogła zrozumieć każdy krok, który nadejdzie. Córko, to, co uważasz tylko za pragnienie, może być w rzeczywistości boskim wezwaniem. Wezwaniem do przeżycia historii, która wykracza poza twoje zrozumienie, a jednak niesie w sobie niewypowiedziane piękno. Nie odrzucaj tego wezwania ze strachu, bo w nim rozkwitnie twoja prawdziwa istota. Dostrzegam, że często walczysz z własnymi myślami, próbując uciszyć to, co uporczywie krzyczy w twoim wnętrzu. Ale nie zostałaś stworzona, by żyć w tłumieniu. Zostałaś stworzona, by objawić, by oddać, by uwolnić wszystko, co w sobie przechowujesz. To nie przypadek, że w ostatnich dniach czujesz inny niepokój. To uczucie jest zapowiedzią, że coś ma się poruszyć. Gdy niebo przygotowuje coś wielkiego, twój duch jest pierwszym, który to odczuwa. Dlatego twoja dusza nie znajduje spoczynku w tym, co zwyczajne. Jesteś jak uchylone drzwi, przez które światło zaczyna powoli wnikać. Jeszcze nie masz odwagi otworzyć ich całkowicie, ale już czujesz ciepło tej jasności dotykającej twoje jestestwo.
Wkrótce nie będziesz mogła się temu oprzeć, bo światło jest silniejsze niż jakikolwiek cień. Córko, nawet cisza, którą otrzymujesz od innych, jest częścią procesu. Gdy czujesz się ignorowana czy zapomniana, tak naprawdę jesteś prowadzona, by usłyszeć wyraźniej głos, który nigdy nie zawodzi, głos Stwórcy. On używa pustki, by objawić pełnię. W tobie istnieje melodia, która jeszcze nie została zaśpiewana. Ta wyjątkowa pieśń ma moc dotykać życia i przemieniać historię, ale najpierw musi być wyśpiewana z odwagą. Nie pozwól, by strach zagłuszył muzykę, do której śpiewania zostałaś wybrana. Życie pokazywało ci lustra, które odbijają nie tylko twoją twarz, ale i twoje wnętrze. I w tych odbiciach niebo ukazywało ci części samej siebie, które musisz uznać. Jesteś silniejsza, bardziej wartościowa i potrzebniejsza, niż wierzysz. Czuję, że twoje kroki są prowadzone ku czemuś, czego jeszcze nie możesz sobie wyobrazić. Nawet zakręty i drogi, które wydawały się stratą, są częścią trasy. Stwórca przemienia nawet objazdy w most prowadzący do przeznaczenia, które już zostało ci zapisane. Córko, nie lekceważ mocy tego, co czujesz, bo nie chodzi tylko o ulotną emocję. Jest prawda w tym poruszeniu, które uporczywie trwa. To, co pochodzi od Boga, nie zanika z czasem, dojrzewa, aż nadejdzie właściwy moment objawienia. Odwaga, na którą tak czekasz, nie przyjdzie z zewnątrz, lecz narodzi się w tobie w chwili, gdy rozpoznasz, kim naprawdę jesteś. Nie jesteś krucha, nie jesteś mała. Jesteś wybrana, a w tobie spoczywa wielkość, której jeszcze w pełni nie znasz. To, co niebo dla ciebie zachowało, nie zostanie objawione w sposób zwyczajny, lecz w sposób zaskakujący. Stanie się to wtedy, gdy najmniej się spodziewasz, w chwili, gdy twoja dusza będzie otwarta, a serce gotowe. Objawienie nadejdzie jak fala niemożliwa do powstrzymania. W twoim spojrzeniu już można dostrzec to, co próbujesz ukryć. Kto patrzy z wrażliwością, zauważa, że w tobie pulsuje większa historia. Nie walcz z tym, córko, bo twoim przeznaczeniem jest być żywym objawieniem miłości, którą niebo postanowiło ukazać na ziemi. I tak, gdy czas płynie w ciszy, każdy szczegół twojego życia jest starannie dopasowywany. Odpowiedni ludzie są przybliżani, odpowiednie drzwi przygotowywane, a cały scenariusz układa się tak, byś mogła przeżyć to, co już jest ci przeznaczone. Umiłowana córko, jestem wdzięczny, że pozwoliłaś, by twoje serce otworzyło się i przyjęło tę wiadomość płynącą z wysoka. Nic nie dzieje się przypadkiem, a fakt, że dotarłaś aż tutaj, pokazuje, że niebo pragnęło, abyś usłyszała każde słowo jako kierunek i odpowiedź dla swojego życia. Niech ta prawda zakorzeni się w tobie, przynosząc ci siłę, spokój i pewność, byś mogła iść dalej swoją drogą.
Jeśli te słowa dotknęły twojej duszy, zostaw komentarz z frazą: Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. To wyznanie będzie jak boski klucz, który obudzi w tobie odwagę i siłę potrzebną do życia tym, co już zostało przygotowane dla twojego przeznaczenia. Abyś mogła nadal otrzymywać podobne przesłania, dołącz do naszego kanału, subskrybując go i aktywując dzwoneczek powiadomień. Dzięki temu żadne słowo z nieba, przeznaczone dla twojego serca, nie umknie twojej uwadze. Każda wiadomość jest starannie przekazywana, by umacniać twoją wiarę i prowadzić twoje kroki w świetle i nadziei.